Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kiedy? Kiedy takim sądem, jakim innych sądzę, sam zostanę osądzony? Kiedy taką miarą, jaką sam mierzę i mnie zostanie odmierzone? Mówi się czasem, że już w tym życiu człowiek zbiera to, co sam zasiewa. Gdy ciągle negatywnie innych ocenia, sam zostanie kiedyś tak samo potraktowany. Ale jeśli nawet nie, pozostaje jeszcze sąd Boga. Boga, który w swojej sprawiedliwości wychowuje człowieka do tego, by był dobrym i prawym. Dlatego już teraz lepiej unikać postawy prokuratora i sędziego w jednej osobie, wiecznie doszukującego się w bliźnich zła. Wtedy w dzień Bożego Sądu nie będziemy musieli się tak wstydzić.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.